Witam serdecznie. Dzisiaj na moim kanale wybiło sto subskrypcji, za co pragnę Wam serdecznie podziękować. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie oglądacie. Jest mi z tego powodu bardzo miło. I przychodzę dzisiaj do Was z obiecanym konkursem. Tak jak mówiłam wcześniej, po przekroczeniu stu subskrypcji na moim kanale pojawi się konkurs, w którym do wygrania będą zdrapki. Tak więc przychodzę dzisiaj do Was z takimi zdrapkami jak Premia siedem siedem siedem, Rubinowa oraz Moje siedem siedem. Są to zdrapki o łącznej wartości dwudziestu złotych. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? A więc należy subskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem oraz w komentarzu napisać słowo konkurs. Jeżeli spełnione zostaną te trzy warunki, wtedy wygrać możecie właśnie te zdrapki. Wygrywa jedna osoba, która zostanie wylosowana przeze mnie spośród wszystkich zgłoszonych. Zgłoszenia możecie przesyłać do soboty, to jest dziewiątego listopada, a zwycięzcę wylosuję w niedzielę, czyli dziesiątego listopada. Serdecznie zachęcam Was do udziału w tym konkursie i pozdrawiam. Pa!